Jeżeli masz dużo mniejszy budżet, większy, albo dalej nie wiesz, co kupić, napisz do mnie. Tutaj wejdź sobie na tą stronę laptopinfo.pl, zgłoś się do mnie, to nic Ciebie nie kosztuje, a dzięki temu masz spokojną głowę, bo będziesz wiedziała, co wybrać. Jestem w programie Sales Masters x-kom, natomiast to nie znaczy, że ja będę bardzo zły, gdy kupisz sobie w MediaMarkcie, w innym sklepie, czy tam na Allegro. Ważne, żeby kod producenta się zgadzał. Jeżeli po prostu chcesz kupić gdzie indziej, spokojnie, ja nie będę zły. Tak jak mówię, ja to robię za darmo. Ja otrzymuję od Was donaty, czasem zakupujecie z moich linków i jestem Wam bardzo wdzięczny za to, bo dzięki temu ja mogę właśnie takie serie prowadzić. Również na dzień dzisiejszy nie ma żadnych reklam na YouTubie, żadnych reklam na stronie. Nie zarabiam z tego nic, zarabiam od Waszej dobroci. Jeżeli chcecie, możecie wysłać donata, jeżeli chcecie, możecie kupić z mojego linku. Ja do niczego Was nie zmuszam, ja od Was złotówki również nie biorę.